Dziś na obiad będzie pomidorowa, zrobiona z rosołu z wczoraj.
Dobra pomidorowa.
Dobra pomidorowa. Wczoraj. Wczoraj. A wczoraj był rosół, faktycznie.
Gramy dalej. I teraz do tych swoich... Ania rozumie, co to jest przymiotnik? Czyli to, żebyś nazwała na przykład, jakby, jakim byłaś zwierzątkiem? Koniem. To na przykład szybki, tak? Bo mówi jaki. Ale nie ma zaklepywania. Nie ma.
Dwa.
Nie ma.
Gadający kaszalot.
Latający nietoperz.
Piórowy paw.
Jaki?
Piórowy.
Piórowy. Pełen piór. Dobrze.
Sprytny drwal.
Jaki?
Sprytny.
Sprytny, proszę.
Prażubr niepasteryzowany.
Szymon.
Rudy Szymon.
Głośno!
Rudy Szymon.
Tłusty Oskar.
Tłusty Oskar.
Zielony Kuba. Gruby Jaś. Niemądry Sebastian. Śliski Mich. Gruby Fabian. Głośny Kacper. Wredny Gabryś. Mleczny Maksymilian.
Julian do góry.
Zapomniał.
Wiedziałem.
Śmiercionośny Antek. Mały Rafał.
Mały Rafał.
Pływający Mikołaj. Zielona Ola. Szary Bruno. Szybki Filip. Niebezpieczny Bartek. Zły Filip. Groźny Piotrek. Jadowita Patrycja. Piórowa Weronika. Latająca Ewa. Jaś Rogaty. Twardy jak... Świnisty Kamil.
Taraja wywodzi się, e, urodził się w Gruzji, ale walczy dla e, barw Ukrainy. Był mistrzem świata w dwa tysiące dziewiątym roku. W dwa tysiące dziewiątym roku wygrał w kategorii sześćdziesiąt kilogramów, e, ale aktualnie bije się do jakiej, w jakiej kategorii wagowej? sześćdziesiąt sześć kilogramów. Waszym zadaniem jest wylosować jednorazowo e, jedno, jedno pytanie i na nie odpowiedzieć. Póki na nie nie odpowiecie, nie dostaniecie drugiego pytania i nie możecie szukać swojego trenera bądź trenerki. Jeżeli odpowiecie na pytanie...
Tamara na koncercie, nie? Jak masz na imię? Szymon, zapraszam, Szymon.
Dobrze, papi do mnie.
Piąteczka, witaj w drużynie.
Ja proszę tutaj koleżankę do mnie. Tak, jak masz na imię? Piąteczka.
Wiktoria Klimkiewicz.
Ciach.
Co teraz?
Dobrze, to ja w takim razie poproszę Roberta.
Carlos.
Jak? Piąteczka.
Piąteczka. Ustawiamy się w ładnych rzędach za swoimi trenerami.
Daliśmy pierwsze pytanie. Zobaczymy, czy nas znajdą. Fere, fere, kuku. Długo wam to zajęło jakoś strasznie. Mnie już nogi bolały od tego siedzenia w tych krzakach.
Karol się rozpędził.
Chodźcie szybko!
Raz, dwa, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście osób. Dzień dobry. Czyli co?
Ja nie to
Jakie pytanko?
Mówiłam się kartą.
Kto jest najmłodszym uczestnikiem obozu?
Uuu, do widzenia! Bajo! Korzystając z chwili okazji, schowałem się za samochodem marki Ford. Drużyna uciekła.
Gdzie jest trener Przemek?
Nie wiem. <laughs> Nie widziałem.
Musimy mu zabrać okulary i sprawdzić markę.
Jak marka opon, podpowiem. Trener ucieka szybciej, bo lecą!
Mamy trenera! Nie, proszę biec! Proszę biec!
Nie mam brata.
Widzieliście trenera Janka?
Nie, nie. Ja powiedziałem, że masz czterech.
Trójki!
Jesteśmy sprytni. Z trenerem.
Trójki!
Biega. Jesteśmy sprytni.
Trójki!
Z trenerem Przemkiem zamieniliśmy się ubraniami.
Trójki!
I mieliśmy przez jakąś chwilę spokój.
Ile pytań trener rozdał?
No nie wiem, trochę rozdałem, trochę słyszałem, że niedużo.
No ja oszczędzałem.
Trenerze!
Postawiłem na jakość odpowiedzi. <laughs> Dałem im dużo czasu do namysłu nad, odpo- nad odpowiedzią.